Yo, siemanko, z tej strony Multicarek. Dzisiaj wszedłem na mój najstarszy świat, jaki istniał. Naprawdę, <laughs> ja tego nie kojarzę. Co to jest za świat? Jary pitu, co to jest? Posąg on. Tu drzewo jakieś. Skrzyneczka. Ach, pusta. Dobra, idę zobaczyć, bo to chyba był mój domek. Bo nie ma jakiegoś innego. To mój pies, Multicarek, Nala, bez nazwy. Ile strzał. O kurde, tu jakieś itemki ja miałem? No, powiem, że nawet nice. Nie no, nie mogę narzekać. Fajne itemki tu miałem. Jeszcze tylko sobie ja tutaj przełożę. Wezmę sobie kobel, to coś. Dobra, i teraz słuchajcie, ubieram się w zbroję. Mhm. Wiem. O Jezu, ile mnie tu nie było. O ja, to jest to Buda. Ej, przypomina mi się coś. Tutaj posąg Tentaciona. Tam gdzieś był jego grób. Nie mogę usadowić? To gin! Tu są te, jak to się nazywa? No te rodzynki, czy jak to tam. Ja to nie zwracam uwagi. Tutaj pies, który broni grobu Tentaciona, XXX Tentacion. Świeczki. Tutaj jakiś domek z zieloną wełną. To jest skład zielonej wełny. Jeżeli chyba tu się przekopiemy. Dobra, myk. No właśnie, wpadamy pod ziemię, gdzie przechodziło do tego miejsca, gdzie Tentacion jest. Zielona kapliczka. Dobra, ale to mnie dziwi. Tego sobie nie mogę przypomnieć za Chiny. Tu jakieś, o, kolejne itemy jakieś. No jest nawet. Pijam. Pies? Nie, co to za mechanizm? Dziwny. Dobra. <clears throat> Gin, ty diable. Kurde, nie. No nie. Dobra, udało się. Idę zobaczyć, bo tutaj nie mogę. Uderzę tego psa łapką. I co? Jakiś problem? Do widzenia. Nie ma, że mnie nie bije. Tutaj koks leży. Tutaj ciastka, który zjem. Dobra, idę na górę, bo jest chyba jakaś kratka. To jest. Jest tu kościół. Jedzenie to jest, wydaje, to on chyba rozdaje jedzenie. Tutaj jest 0 do 3. Jakieś do wynajmu? Co to znaczy? Jakieś chyba pokoiki tu robiłem do wynajmu. Nie no, fajne. Tutaj też bez żadnej różnicy.
Nie denerwujcie mnie, to jest za dużo. Do wynajmu. I tu jest ten mechanizm. O kurde, to działa! To działa, ludzie, zrozumcie, to działa. To działa, to działa, ludzie. Ja zrobiłem pierwszy mechanizm, który działa. Działa, rozumiecie, to działa, to działa. Dobra, lecimy na górę. Zobaczymy coś z góry, czy tam. No tak, gdzie mam drabinkę jeszcze jedną. Lecimy. Pyk, lecimy. Jeszcze sprawdzimy to. Tylko jeszcze chcę zobaczyć pierwsze, jak wygląda to z góry. Cały ten obszar tego miasta. Ale to można nazwać miastem. Dobra, przechodzimy. Chyba tutaj nie ma. Ty, no nie było. Kurde, jakie chamy. Oskamowali mnie. Dobra, tutaj postawię to. Kominek, jakiś coś chyba z windy. To chyba można nazwać windą. Tutaj ognisko. No i zasadniczo to chyba tylko tyle. Dobra, dobra. Dobra, umarłem. Dobra, respię się w swoim domku. Nie zwracajcie uwagi na niego. On jest brzydki, jak dla mnie. Nie wiem, po co go budowałem. Szczerze mówiąc, to w ogóle po co ten świat tworzyłem. Żeby chyba się tu jedynie nabudować. <laughs> I teraz pozwiedzać. Pyk, sobie wszystko tutaj przekładnę. Myk, i teraz tak, myk, myk, myk. Ja sobie ułożymy, dobra. I idziemy dalej. Tutaj jakieś skrzyneczki drewno, koksy, diamenty, obsydian, beacon, na którym jest zaaplikowany speed. I tutaj jest wysadzone i zablokowane przejście jakieś szybne. Tutaj mam kotły. Tutaj chyba miała być kopalnia jakaś tam. Kurde, nie! Dobra. Udało się. Tutaj jakiś syf się rozłożył. Nie pamiętam tego świata. Tutaj mamy, co my tu mamy? Tu byłem, tu jest wyjście. To dopiero potem. Tutaj jest jakieś zwierzęta tu miałem? O kurde, w dupę, jak super. Dobra, dawać wszystkie na solo. Wszystkie jedzenie, wszystkie zwierzęta, la la la. Ciekawe, skąd ja w ogóle tutaj tyle zwierząt miałem. Kill, kill. Gdzie uciekasz?
Brzydka jesteś. Brzydka jesteś. <laughs> Taki spaliła się ze wstydu. Owco, ja cię nie lubię, bo nie jesteś zielona. Spal się ze wstydu. No i nawet nie weszło tam, gdzie chciała. Dobra, zbieramy to wszystko. Myk. To jest wszystko. To wszystko. Kurde, nie. Tu chyba są villagerowie. Chyba. Tak podejrzewam okiem. Villager. Idę na samą górę tego syfu. Myk. Nie mamy litry? Bo nie wiem, czy tu jakieś tajne bazy miałem, czy nie miałem. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, bo ja nie chcę tego miasta tutaj też niszczyć. Nie chcę tego miejscówki, to ładnie to wygląda. O ile ten klot mi tu nie pasuje jeden. O! Co to jest? Nie wykopię to. Nie wykopię tego. Z drugiej. Nie mogę iść. Halo? Kurde, nie. Tu jest jakieś coś. Kurde, nie mogę iść. No zobaczcie, no. Ja choćbym chciał wskoczyć na ten blok, to nie mogę. Kolejne psy, kolejne złudzenie. Tu jakieś coś zielone. No fajnie, nawet było zielone. Chyba może przejdę stąd. Kurde, nie. Diaksy, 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 diaksy. Nie, nie, ja to nie przyszedłem szukać diaksów, tylko... Nie, gdzie ja jestem? Co tu? Coś tak. Kurde, nie no, patrzcie. Jestem na przetrwaniu, widzicie? To dobrze, zmienię sobie kamerę, w ogóle stary skin. I wejdę. Kurde, nie. Dobra, zaraz. Zaraz zmienię kamerę. Skoczyłem. Widzicie? Lewituję nad ziemią. To jest posrane. To są jakieś niewidzialne bloczki. Nie? Ja to nie rozumiem. Piecyków nie ma. Ej, popatrzcie, mam kilof i nie mogę wykopać piecyków. Chociaż kopię. Bo to jest głupie. Tu są jakieś schody wzwyż. Nie wiem po co i na co. I czemu tu jest tak ciemno. Co to jest za miejsce? Gdzie ja jestem? Kurde. A, tu jestem. No i wychodzimy tu. Nie wiem, co ja jeszcze tu mam. W ogóle da się dołączyć Creative'a? Da się, a tutaj coś zmieniono tryb. Damy mody. Spectator, Enter, dobra, da się. Co ja mam z tej skrzyneczce? Jakieś też te. Pyknę. Niech zgadnę, że gdzieś tu jeszcze coś jest. Takiego bardzo szokującego mnie.
Co? Nie dam rady. Dobra, poczekajcie. Uda się nawet tak. Co to jest? Co to jest za blok? Ja tak już dużo gram w Minecrafta, nie wiem nawet, co to jest za blok. To jest jakieś takie... O kurde. Buduje się na niewidzialnym bloku. No kurde, czemu tam slajma nie było? Dobra, wezmę sobie coś kreatywny. Dobra, wchodzę tu, biorę to wszystko, co ja tu miałem. Nie wytłumaczę, dlaczego tutaj nie było tego, jak to się nazywa, no, miejsca. Dobra, przełączę się na przetrwanie. Ubiorę się w cały secik. Wszystko odłożę sobie do tyłu, posegreguję, jak to lubię mieć posegregowane. Oczywiście gdzieś by też by mogło być wszystkie itemki w jednym miejscu. Postawię sobie blok szlamu. Myk, wezmę sobie to i idę teraz, słuchaj, ta widzowie, na górkę. Ja bardzo bym chciał, żeby on mnie gonił. Ja sobie tutaj kliknę. O! Kurde, nie! Jaki debil! Jaki debil! Jaki debil! A jak postawię tutaj. No. Tu idzie ze mną. Prędzej z nami. Kurde, nie mam innych bloków, mam. Dobra, teraz lecimy na dół, nie? Uuu, na slime bloczku! W ogóle zostało tam tyle bloków. Ale wbijam się jakby. Bdziung, bdziung, badung, badung, badung. Dobra, stoi, stoi, stoi. Dobra, sobie stoimy. Poczekaj, ja sobie tu stanę. Jedziemy. Jedziesz? Jedzie! Kurde, nie. Nawet mnie ludzie nie denerwujcie. Ha! Widzicie? O kurde, jak przyspieszyło. Dobra, to zniszczę. Kurde! Nie! Dobra, udało się. Udało się. Dobra. No fajny taki świat. Taki inny jest, różni się wszystkim. Fajneczka jeszcze za czasów świąt. Tam jakiś domek. Tutaj jakieś coś. Zdecydowanie, zdecydowanie ładniej wygląda niż Multicarowice. Oj, zdecydowanie. A co wy na to, żeby tu przenieść Multicarowice, żeby to było? Czekajcie. To jest...
Dobra, słuchajcie, mam skojarzenia bardzo duże. Jakby to uznać, lecimy do pewnego bardzo ważnego miejsca, które mi się bardzo skojarzyło i nie mogę tego tak po prostu popuścić. No nie, ja się tak nie bawię. Uhu, ale jestem pros. No ja to ripitu, nie jestem pros. Dobra, wezmę ze spektatora. No to, żeby w ogóle ten serwer dać na publika, żeby sobie ludzie mogli w niego wchodzić. Dobra, zadam kreatywnie, żeby mnie moby nie atakowały. Kreatywny już. Chyba on brał moje coś tutaj, nie, nie wiem. Dobra, ale rypać. Wszystkie te normalnie. Jest to szkło głupie. No, ono jest, szkło mi jest potrzebne, a nie itemy, kurde, które ja mam. Szkło, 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 szkło! Czy to jest szkło? Nie. Czy to jest szkło? Nie. Czemu tu nie ma tego szkła? Dobra, wełną też uda się, bo zielone włożę. Tu. Tu. Rozumiecie to? Dobra, otwieramy tutaj, rozkopujemy to miejsce i zobaczymy, co tu miałem. O ja, jakie itemy. Ja, jakie itemki, potęga. Mhm, tutaj drewienko. Miałem coś tam jeszcze nie. No i to chyba było tyle, co ja tu miałem, ale ten świat jest naprawdę jak dla mnie powalony. To wszystko na ten odcinek. See you and goodbye and bye bye. Bye. Kurde. Panel manel. Dobra, teraz robimy taki mój trik. I tu przed. Kurde, nie uda się. Dobra, ale to wszystko na ten odcinek. Jeszcze to jakieś demki mam. Narka.